Nazywam się Mark i moje życie było, według większości, całkowicie przewidywalne. Przez lata zajmowałem stanowisko lidera I T w tętniącej życiem firmie marketingowej, gdzie moje umiejętności utrzymywały operacje firmy na najwyższym poziomie, a moja reputacja pozostawała nienaruszona. Moja żona, Lucy, była prawdziwym żywiołem pełna charyzmy i uroku, doskonale pasowała do swojej roli ambasadora klientów. Na pierwszy rzut oka stanowiliśmy idealną parę. Nasze życie przeplatało się dzięki wspólnym projektom, żartom, które rozumieliśmy tylko my i więzi, której inni mogli jedynie zazdrościć. Przynajmniej tak mi się wydawało. Dzieliliśmy nasze życie z trzynastoletnią Emmą, która odziedziczyła po mnie smykałkę do rozwiązywania problemów i silną niezależność, oraz jedenastoletnim Danielem, który miał serce na dłoni i wrażliwość na świat, co często przypominało mi Lucy. Nasze weekendy były hałaśliwe mecze piłkarskie, przejażdżki rowerowe po parku, a potem wspólne posiłki, podczas których śmiech wypełniał powietrze, gdy opowiadaliśmy historię o tym, kto kogo prześcignął lub której drużynie udało się zdobyć zwycięskiego gola. To właśnie te chwile sprawiały, że długie godziny w pracy były tego warte. Ale praca Lucy zawsze była owiana tajemnicą. Opisywała swoje stanowisko jako połączenie relacji z klientami i organizacji wydarzeń, a choć była prawdziwą duszą towarzystwa, często zastanawiałem się, na czym naprawdę polegały jej obowiązki. Nie zastanawiałem się nad tym jednak zbyt długo, zaufanie było fundamentem naszego małżeństwa. A jednak coś się zmieniło w ostatnich miesiącach, subtelna zmiana, jak pęknięcie w fundamencie, prawie niewidoczne, dopóki nie było już za późno. Pierwszy znak pojawił się we wtorek, ukryty w rutynie naszego codziennego życia. Siedziałem nad raportami do późnej nocy, kiedy Lucy wpadła do pokoju, wciąż ubrana w elegancką sukienkę, która wyglądała, jakby była szyta na miarę na galę, a nie na dzień pracy w biurze. Jej włosy były w artystycznym nieładzie, przyciągającym wzrok, a niebieskie oczy lśniły w miękkim świetle. Ciężki dzień? Zapytałem z półuśmiechem, szukając na jej twarzy zwykłych oznak zmęczenia. Zawahała się na ułamek sekundy, a jej wyraz twarzy stał się na chwilę nieczytelny, zanim podeszła do mnie i pocałowała mnie w policzek. Wykańczający, tak. Ale produktywny, powiedziała, jej głos brzmiał pogodnie, ale jednocześnie pusto. Zanim zdążyłem dopytać, Emma wbiegła do pokoju z książką do matematyki i błagalnym spojrzeniem, proszącym o pomoc. Chwila minęła, a Lucy zniknęła w korytarzu, rzucając mi krótkie, niemal ulżone spojrzenie. Mijały dni, a praca pochłaniała nas oboje. Firma marketingowa kwitła dzięki napływowi klientów z najwyższej półki, wśród których był William Fellows. Jego nazwisko pojawiało się w rozmowach podczas spotkań, zawsze wypowiadane z szacunkiem. Niewyobrażalnie bogaty spadkobierca, którego biznesy rozciągały się na różne branże jak prawdziwe imperium. Krążyły plotki, że zdobycie go jako klienta wyniosłoby naszą firmę na nowy poziom.
Lucy ze swoim wyczuciem i magnetycznym urokiem ściśle z nim współpracowała i często wspominała o jego charyzmie w przelotnych uwagach, które powinny brzmieć niewinnie. Wiesz, że William przyleciał dziś ze swoim własnym sommelierem? Powiedziała któregoś wieczoru przy kolacji, jej oczy błyszczały rozbawieniem. Wyobrażasz sobie być aż tak wybrednym w kwestii wina? Śmiałem się razem z nią, uznając to za absurdalne i zabawne. Ale zauważyłem, jak się uśmiechała, gdy wypowiadała jego imię, uśmiech, który nie do końca docierał do jej oczu. Mimo to zignorowałem to. Dlaczego miałbym nie ufać? Nasze życie, nasza wspólna historia były oparte na zaufaniu. Drugi znak pojawił się z większą siłą. Dwa tygodnie po tej rozmowie Jack Edwards, nasz prezes, zwołał nagłe spotkanie. Firma miała zorganizować ekskluzywny weekendowy retreat na prywatnej wyspie należącej do nikogo innego jak Williama Fellowesa. Wydarzenie zapowiadało się jako wystawny strategiczny ruch, mający na celu zabezpieczenie jego kontraktu. Mark, pojedziesz jako część zespołu I T, oznajmił Jack, spoglądając na mnie z nad okularów. Lucy, oczywiście, będzie tam jako główny kontakt Williama. Lucy posłała profesjonalny uśmiech, który stał się odrobinę cieplejszy, kiedy Jack nie patrzył. To będzie świetna okazja dla firmy, powiedziała później, patrząc na mnie z wyrazem, którego nie potrafiłem odczytać. Wyspa okazała się dokładnie tym, co obiecywano. Przylecieliśmy prywatnym odrzutowcem, a gdy silnik ucichł, naszym oczom ukazała się panorama raju: białe, rozciągające się po horyzont plaże, turkusowa woda i rezydencja z rozległymi werandami, z których bił luksus. William czekał na szczycie schodów, wyglądając jak uosobienie gospodarza z pewnym siebie, niemal drapieżnym uśmiechem. Przywitał nas mocnym uściskiem dłoni, jego spojrzenie pełne było tej specyficznej pewności siebie ludzi, którzy nigdy nie słyszeli słowa nie. Lucy wydawała się zachwycona. Krążyła wokół Williama, jej śmiech brzmiał głośniej niż szum fal. Trzymałem się z tyłu, próbując stłumić uczucie, które nie powinno mieć miejsca w moim małżeństwie. Dopiero później, gdy zobaczyłem Lucy i Williama stojących razem w świetle zachodzącego słońca, zrozumiałem, co to było – zazdrość. Tamtej nocy wyspa zmieniła się pod osłoną gwiazd. Alkohol lał się strumieniami, śmiech unosił się nad tarasem, a ciche rozmowy pulsowały niczym ukryte pragnienia. Widziałem Lucy przemykającą między gośćmi, jej suknia lśniła w blasku lampionów, gdy wślizgiwała się w płynne konwersacje z Williamem. Czułem, jak dystans między nami rośnie, tworząc przepaść, której nie powinno tam być. Kiedy w końcu wróciła do naszego pokoju, było już grubo po północy. Paczniała solą i cytrusami, jej oczy błyszczały, a policzki były zarumienione. Wszystko w porządku? Zapytałem, a pytanie brzmiało ciężej, niż zamierzałem.
Lucy skinęła głową, ale zbyt późno. Oczywiście. Po prostu rozmawialiśmy o interesach z Williamem. On jest ambitny. Uśmiechnąłem się, maskując niepokój, który powoli mnie przeżerał. Kiedy położyła się obok mnie, a sen nie przychodził, leżałem na plecach, wpatrując się w sufit, czując, jak wątpliwości przygniatają mnie coraz mocniej. Drugi dzień na wyspie przyniósł ze sobą niespodziewaną ciszę. Poranne słońce rzucało długie cienie na błyszczącą zatokę, gdy zbieraliśmy się na śniadanie na werandzie. Atmosfera była przesiąknięta sztuczną radością, tą wymuszoną lekkością, która zostaje po długiej nocy pełnej wina i półszeptów. Lucy, w zwiewnej sukience kołyszącej się na wietrze, siedziała obok mnie, ale wydawała się odległa. Jej spojrzenie co chwilę uciekało w stronę Williama, który, swobodny i pełen pewności siebie, zdawał się panować nad wyspą jak nad własnym królestwem. Nasz gospodarz podniósł się z miejsca, uśmiechając się lekko. Dzisiaj odpoczywamy, ogłosił, unosząc kieliszek z winem. Ale wieczorem mam dla was specjalną propozycję. Taką, która uczyni ten weekend naprawdę niezapomnianym. Dyrektorzy i ich partnerzy zaśmiali się, kiwając głowami w sposób właściwy dla ludzi przyzwyczajonych do kaprysów potężnych mężczyzn. Lucy spojrzała na mnie, a przez jej twarz przebiegł cień niepewności, zanim szybko odwróciła wzrok. To drobne pęknięcie w jej maskowanej pewności wywołało we mnie falę niepokoju. Starałem się to zignorować, gdy po śniadaniu rozeszliśmy się w mniejszych grupach na różne atrakcje: kajakarstwo, snorkeling, opalanie. Lucy wybrała grupę płynącą do laguny, żeby popływać. Ja, przytłoczony własnymi myślami, wybrałem samotny spacer brzegiem. Morze szeptało cicho, obojętne na burzę, która we mnie narastała. Za plecami usłyszałem kroki na piasku. Odwróciłem się i zobaczyłem Jacka Edwardsa, jego twarz miała ten sam surowy wyraz, który zachowywał w sali konferencyjnej. Mark, wszystko w porządku? Zapytał, mrużąc oczy w słońcu. Nie spodziewałem się tego pytania i skinąłem głową odruchowo. Tak, po prostu chłonę atmosferę, wymusiłem uśmiech. Jack kiwnął głową, ale nie odszedł. Słuchaj, wiem, że te wyjazdy czasem są czymś więcej, niż się wydaje, powiedział cicho. Po prostu miej oczy otwarte. Zanim zdążyłem odpowiedzieć, poklepał mnie po ramieniu i ruszył w stronę willi, zostawiając mnie z jeszcze większym niepokojem niż wcześniej. Reszta dnia minęła jak we mgle. Obserwowałem Lucy unoszącą się na wodzie, jej śmiech wznoszący się ponad plusk fal, gdy jedna z kobiet chlapnęła ją dla zabawy.
William również na nią patrzył, jego spojrzenie było zamyślone. Musiałem powstrzymać się, by nie podejść i nie wykrzyczeć swoich podejrzeń. Ale milczałem, wciąż zbyt świadomy ryzyka wywołania sceny na oczach wszystkich. Zbliżał się wieczór, a wyspa ponownie się przemieniła. Ścieżki rozbłysły światłem pochodni tiki, rzucając migotliwe cienie na piasek. Strefa jadalna została przygotowana pod gwiaździstym niebem, a w powietrzu unosiło się napięcie oczekiwania na to, co William zamierzał ogłosić. Siedziałem przy stole z Lucy, której czerwona suknia lśniła w blasku płomieni. Jej uśmiech wydawał się szczery, ale nie mogłem wyrzucić z głowy jej wcześniejszych spojrzeń. Kolacja przebiegała wśród wyrafinowanych rozmów i toastów. Nie czułem smaku jedzenia, moje myśli błądziły gdzie indziej. William w końcu wstał, uciszając zgromadzonych jednym gestem. Moi przyjaciele, zaczął, jego spojrzenie zatrzymało się na mnie. Chciałbym przedstawić propozycję. Zatrzymał wzrok na Lucy, a ona zesztywniała obok mnie. Proponuję, by Lucy spędziła resztę weekendu ze mną. Jako moja towarzyszka. Nastała cisza. Cisza, która zapadła po słowach Williama, była ciężka, niemal namacalna. Czułem, jak serce wali mi w piersi, ale umysł odmawiał przyjęcia do wiadomości tego, co właśnie usłyszałem. Zapewniam was, kontynuował William, niezrażony zdumionymi spojrzeniami wokół stołu, że to nie jest propozycja bez odpowiednich korzyści. Jestem gotów przelać sto tysięcy dolarów na wasze wspólne konto, jeśli Lucy zostanie moją towarzyszką do końca weekendu. W uszach mi zaszumiało. Słowa docierały do mnie, ale nie mogłem uwierzyć, że są prawdziwe. Chciałem wstać, rzucić się na niego, zrobić cokolwiek, by przerwać tę chorą grę. Ale zanim zdążyłem się poruszyć, poczułem dłoń Lucy na swoim ramieniu. Mark, wyszeptała. Jej oczy były szeroko otwarte, błyszczące w świetle pochodni. Nie było w nich jednak szoku. Tylko napięcie i coś jeszcze coś, czego nie chciałem rozpoznać. Patrzyłem na nią, czekając na wybuch oburzenia, na odrzucenie tej skandalicznej propozycji, na cokolwiek, co potwierdziłoby, że nadal jest tą samą kobietą, z którą się ożeniłem. Ale ona spojrzała na Williama, potem znów na mnie i powiedziała cicho. Powinniśmy to rozważyć. Ziemia usunęła mi się spod stóp. Nie byłem w stanie się poruszyć. Nie mogłem oddychać. W jej słowach nie było wahania. Żadnego śmiechu, żadnego oburzenia. Tylko to. Rozważyć. Obserwowałem ją w milczeniu, a obrazy z przeszłości przewijały mi się przed oczami, nasz ślub, chwile, kiedy śmialiśmy się nad poranną kawą, kiedy szeptaliśmy do siebie pod kołdrą, budując świat, który miał być tylko nasz. A teraz, tutaj, w blasku lampionów i na oczach ludzi, których ledwo znaliśmy, ten świat rozpadał się na moich oczach. Możesz zatrzymać swoje pieniądze, powiedziałem w końcu, głos miałem szorstki, jakbym przełykał szkło. To się właśnie skończyło.
Lucy zamarła, jej dłoń osunęła się z mojego ramienia. William zmrużył oczy, a kącik jego ust drgnął, jakby zastanawiał się, czy powinien to potraktować jako wyzwanie. Podniosłem się, a krzesło zgrzytnęło o kamienną posadzkę. Jesteśmy skończeni, powiedziałem, nie zwracając się do nikogo konkretnego, ale każde słowo było pełne ostateczności. Nikt się nie odezwał. Wszyscy wokół stołu udawali, że nie widzą sceny, która właśnie się rozgrywała. Lucy siedziała nieruchomo, jej oczy szkliły się, ale nie uroniła ani jednej łzy. Odwróciłem się i wyszedłem. Pokój hotelowy był chłodny i sterylny, całkowicie sprzeczny z chaosem, który buzował w mojej głowie. Wszedłem do środka i zamknąłem drzwi, jakbym mógł w ten sposób odgrodzić się od rzeczywistości. Usiadłem na fotelu przy oknie. Było to moje miejsce na poranne kawy, ale teraz stało się moją twierdzą. Patrzyłem na ciemne morze, słyszałem jego jednostajne uderzenia o brzeg, ale nie przynosiło mi to ukojenia. Po kilku minutach usłyszałem ciche pukanie. Nie odpowiedziałem. Drzwi otworzyły się i weszła Lucy. Zatrzymała się w progu, jakby nie była pewna, czy powinna wejść. Światło korytarza rzucało cień na jej twarz, rysując ostre linie na jej policzkach. Mark, zaczęła cicho. Nie odpowiedziałem. Możemy porozmawiać? Milczałem przez długą chwilę. Potem odwróciłem się do niej powoli. Powiedz to, powiedziałem zimno. Powiedz, co dokładnie miałaś na myśli, kiedy powiedziałaś, że powinniśmy to rozważyć. Lucy wzięła głęboki oddech, jakby musiała się zebrać w sobie, by odpowiedzieć. Nie wiem, jak to wszystko się zaczęło, powiedziała w końcu. Ale William sprawił, że poczułam się zauważona. Ważna. Tak, jak kiedyś czułam się przy tobie. Te słowa ugodziły mnie głębiej, niż się spodziewałem. Przez chwilę po prostu na nią patrzyłem. Naprawdę chcesz mnie obarczyć winą za to, że zaczęłaś go rozważać? Zapytałem powoli. Zacisnęła usta. Nie chciałam tego, Mark, powiedziała, jej głos był cichy. Ale coś się zmieniło. Między nami. Ty byłeś tak pochłonięty pracą, że... Że co? Przerwałem jej ostro. Że zacząłem ufać, że mamy siebie na zawsze? Zamknęła oczy na moment. Nie chcę, żebyś mnie nienawidził. Pokręciłem głową, czując wzbierającą wściekłość. Nienawiść? Prychnąłem. Nie, Lucy. Nienawiść byłaby łatwiejsza. Ale ja, ja po prostu już cię nie znam.
Zapadła cisza. W końcu wzięła głęboki oddech. Mark, co teraz? Spojrzałem na nią, czując w sobie pustkę. Teraz. Powtórzyłem. Teraz idę spać w pokoju dla gości. Jej dłoń sięgnęła w moją stronę, ale odsunąłem się. Nie patrząc na nią, wyszedłem, zostawiając ją w pokoju samą. Następnego ranka, kiedy wróciłem do naszego apartamentu, Lucy już nie było. Na stole stała filiżanka kawy, jeszcze ciepła. Obok niej leżała kartka papieru. Chwyciłem ją, czując, jak coś ściska mnie w żołądku. Mark. Nie wiem, jak wyjaśnić coś, czego sama nie do końca rozumiem. Chciałabym powiedzieć, że to wszystko było pomyłką, ale oboje wiemy, że to narastało od dłuższego czasu. Jest część mnie, której nie potrafię naprawić i zaczynam rozumieć, że to nie jest twoja rola, by mnie ratować. Kocham cię. Kocham Emmę i Daniela. Ale nie jestem tym, kim powinnam być dla was. Nie chcę, żebyś mnie usprawiedliwiał. Nie chcę, żebyś próbował mnie zrozumieć. Muszę odejść. Proszę, powiedz dzieciom, że je kocham. I że przepraszam. Lucy. Czytałem ten list raz, potem drugi. A potem zdałem sobie sprawę, że ona naprawdę odeszła. W pokoju panowała cisza tak głęboka, że zdawała się rozciągać w nieskończoność. Trzymałem kartkę w dłoniach, a słowa Lucy pulsowały mi w głowie jak echo, którego nie potrafiłem uciszyć. Nie było kłótni, nie było dramatycznej sceny pożegnania. Po prostu zostawiła list. I zniknęła. Przez kilka godzin krążyłem po apartamencie, jakbym spodziewał się, że w każdej chwili otworzą się drzwi i zobaczę ją stojącą tam, gotową odwołać wszystko. Ale ona już podjęła decyzję. Podróż powrotna na kontynent była cicha. Ludzie wokół mnie prowadzili rozmowy, śmiali się, wymieniali ostatnie uściski dłoni przed rozstaniem. Ja wpatrywałem się w horyzont, czując w sobie dziwną pustkę. Kiedy wróciłem do domu, ogarnęła mnie cisza, jakiej nigdy wcześniej nie doświadczyłem. Dom wciąż pachniał jej perfumami. Jej rzeczy wciąż leżały tam, gdzie je zostawiła. Jej ulubiony kubek stał w zlewie, jakby wciąż czekał na poranną kawę. Ale Lucy już nie było. Emma i Daniel byli u jej rodziców. Miałem kilka godzin, zanim będę musiał spojrzeć im w oczy i powiedzieć coś, co zniszczy ich poczucie bezpieczeństwa. Co miałem im powiedzieć? Jak wyjaśnić, że matka ich zostawiła? Że podjęła decyzję, której już nie mogłem cofnąć? Przechodziłem przez kuchnię, kiedy usłyszałem dźwięk powiadomienia. Tablet Lucy leżał na blacie, ekran rozświetlił się nową wiadomością. Nie powinienem go dotykać. Wiedziałem o tym. Ale coś we mnie, gniew, desperacja, może jedno i drugie kazało mi to zrobić. Dotknąłem ekranu.
To była wiadomość od Williama. Myślałem, że rozumiesz zasady, Lucy. Jeśli odchodzisz, odchodzisz sama. Nie oczekuj, że zmienię dla ciebie swoje życie. Poczułem lodowaty ucisk w żołądku. Przewinąłem dalej. Kolejna wiadomość, wysłana kilka godzin później. Mam nadzieję, że podjęłaś właściwą decyzję. Żegnaj. Patrzyłem na słowa na ekranie, a wewnątrz mnie coś pękło. Więc to było to. William wcale nie zamierzał dać jej tego, czego oczekiwała. Nigdy nie traktował jej jak czegoś więcej niż chwilowej zachcianki. A kiedy Lucy postanowiła go wybrać, kiedy naprawdę poświęciła wszystko dla tej iluzji, on po prostu ją odrzucił. Nagle gniew ustąpił miejsca czemuś innemu. Współczuciu? Nie, to było coś bardziej gorzkiego. Poczucie straty. Straciłem Lucy w momencie, kiedy podjęła decyzję. Ale teraz straciła ona wszystko. Zostawiła rodzinę, męża, dzieci i została z niczym. Minęły dni. Tygodnie. Powiedziałem Emi i Danielowi, że mama musiała wyjechać. Że jej nie będzie przez jakiś czas. Emma patrzyła na mnie uważnie, jakby próbowała wydobyć ze mnie prawdę, ale Daniel tylko pokiwał głową i wrócił do swoich klocków. Nie pytałem o Lucy. Nie kontaktowała się. Może bała się spojrzeć mi w oczy. Może nie wiedziała, jak wrócić. Ale pewnego dnia, kiedy przyszedłem do domu i przejrzałem pocztę, znalazłem wśród rachunków kopertę. Była zaadresowana do mnie. Pismo było znajome. Ręce mi zadrżały, kiedy ją otwierałem. Mark. Nie oczekuję wybaczenia. Nie oczekuję, że mnie zrozumiesz. Chcę tylko powiedzieć, że straciłam coś, czego nigdy nie powinnam była ryzykować. Myślałam, że w moim życiu czegoś brakuje. Że muszę znaleźć coś więcej. Ale kiedy odwróciłam się od ciebie, od naszej rodziny, zdałam sobie sprawę, że już wszystko miałam. Tylko że było za późno. Nie proszę o nic. Nie chcę, żebyś próbował mnie odnaleźć. Powiedz Emi i Danielowi, że ich kocham. Że przepraszam. Jeśli możesz, pamiętaj te dobre chwile. Choć wiem, że nie zasługuję na to, byś je zachował. Lucy. Przeczytałem list raz. Potem drugi. A potem, nie wiedząc dlaczego, złożyłem go ostrożnie i schowałem do szuflady. Nie mogłem wybaczyć. Nie mogłem zapomnieć. Ale mogłem pamiętać. I może to było wszystko, co mi zostało.